Dokładnie tak. Kupiłem wszystkie rzeczy z K F C. I całość wyniosła mnie. O mój Boże. Udało się. Mam tajemniczy zestaw z K F C. Ogólnie nie ma tego na karcie dań. Trzeba wpisać odpowiedni kod i dopiero wtedy można go dostać. A uwaga, wygląda to tak. Solidna buła. Wygląda w sumie normalnie, ale z tego, co mi wiadomo, tu jest dżem truskawkowy i krem orzechowy, ale niezbyt go widzę. No dobra, spróbujmy. Ej, dobra. Fajny jest ten słodki smak. Naprawdę mi to pasuje. Ale dziwnie czuć, że jest burgera i dżem truskawkowy. Ale nie jest to złe, ja bym to zostawił na karcie dań. Ogólnie to tutaj jest jednak te masło orzechowe, ale ja myślałem, że to jest po prostu ser. Tak mi to wyglądało. Ale się okazuje teraz, jak to jem, że to jest masło orzechowe i naprawdę daje radę. Polecam.